Dyplom dla Pauli Jaszczyszyn, wyróżnionej w wojewódzkim konkursie plastycznym. Dyplom dla Oktawii Jaworskiej, wyróżnionej w wojewódzkim konkursie plastycznym. Zapraszamy, Oktawii.
Narysowałem, jakbym sobie wyobrażał, bo ja nie lubię tak naprawdę chipsów, ani coli, ani żadnych niezdrowych rzeczy, więc narysowałem tak. W tym sklepie nie ma żadnych cukierków. Są warzywa, jabłka, banany, woda, jakieś soki zdrowe, jest mleko, jest miód, jest ser, szynka, sałata. Zdrowe rzeczy, są ciastka zbożowe, bułki zbożowe.
Dyplom dla Virginii Lech, wyróżnionej w wojewódzkim konkursie plastycznym. Zapraszamy. Teraz zapraszamy panią Annę Zawadzką. Mamy podziękowanie pani Annie Zawadzkiej za wsparcie w przygotowaniu prac na wojewódzkim konkursie plastycznym.
Cel jest taki, żeby promować zdrowe żywienie, zdrowy tryb życia, uprawianie sportu i dobre samopoczucie. A dzieci startowały w konkursie plastycznym, jak powinien wyglądać sklepik szkolny, sklepik marzeń, co powinien mieć w sprzedaży, aby było zdrowo, smacznie i aby się dobrze po tym czuli.
W moim sklepiku znajdują się jabłka, kanapki z sałatą, marchewki, pomarańcze i woda, ale to nie jest wszystko, ponieważ to jest tylko taka próbka wystawy. Zamieszczone jest to w jabłku, to jest taki malunek na ścianie, żeby to wyglądało po prostu jeszcze to jabłko było takie uwiecznione.
Dla Seweryna Konciaka, wyróżnionego w wojewódzkim konkursie plastycznym.
Cukierki są mało zdrowe, dlatego ich tu nie ma. Są bardziej więcej kanapek i owoców i warzyw. Napoje zdrowe, soki, owoce, kanapki i tak ogółem zdrowa żywność. I jeszcze owocowe szaszłyczki.